Dzień dobry, nazywam się Jacek. Dzisiaj opowiem Wam o nowym innowacyjnym produkcie dla wzroku Oculosin. Produkt ten pomógł mi pozbyć się okularów po miesiącu stosowania. Sam nosiłem okulary przez długi czas, dopóki znajoma lekarka nie poleciła mi spróbować Oculosin. Myślałem, że nic z tego nie będzie, ale postanowiłem spróbować i szczerze mówiąc, wyniki przekroczyły moje oczekiwania. Nie było to natychmiastowe, ale mój wzrok poprawiał się. Nie jest tajemnicą, że wyniki mogą się różnić od osoby do osoby. Ale powiem jednoznacznie, Oculosin jest wart polecenia dla każdego, kto nosi okulary i chce skorygować swój wzrok bez operacji. Oculosin wzmacnia nerwy i mięśnie oka, a to najważniejszy krok pozwalający na ostre i wyraźne widzenie. Dziś Oculosin to naprawdę lek numer 1 na oczy w Polsce i nie tylko. Niewiele osób o nim wie, ale nie na długo. Biorąc pod uwagę, że Oculosin naprawdę pomaga, wkrótce stanie się mega popularny z zawyżoną ceną i mnóstwem pośredników. Link do oficjalnego sklepu zostawię w komentarzach do tego filmu. I tak, teraz Oculosin od producenta jest 54% taniej. Pospiesz się z zakupem w promocyjnej cenie.